Witam Was w kolejnym dniu na budowie. Dopiero przyjechałem, mamy godzinę siódmą. Siódmą, także miałem wcześniej przyjechać, bo dzisiaj wstałem wcześniej, ale mówię, ciemno jest, to nie będę jeszcze tak jechał. Także... O, teraz lepiej. Kurde, kamera mi się rozładowała, nie przygotowałem się w ogóle. Podłączyłem jedną baterię do ładowania, wyciągnąłem z ładowarki, patrzę, druga też rozładowana. Także dwie baterie rozładowane, że jestem teraz na kablu. Także chwilę podładuję kamerę, podładuję akumulator i żeby móc nagrywać dzisiejszy dzień. Mówię, cały dzień nie będę nagrywał. A teraz kawka. Pierwsze uruchomienie czajnika. Taki czajnik sobie zakupiliśmy. Mamy ponczusia i kawkę sobie zaczniemy z naszą agamą. Taki mamy kubeczek. A dzisiaj będę... Co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj będę robił porządki w tym ostatnim pokoju. Wczoraj tam dotarłem gładź. Nie pokazywałem wam już, bez sensu. Dotarłem gładź i będę przygotowywał już pod malowanie. Także dzisiaj będę gruntował i nie pod malowanie, tylko pod kładzenie płytki. Chcę te płytki dzisiaj położyć w tym pokoju i zakończyć temat płytek na pierwszym poziomie. Później poddaszę też cała podłoga w płytkach, ale to będzie później. Także tutaj zakończymy. Dzisiaj mamy sobotę, to dzisiaj z płytki zrobię i ogarnę trochę. Jak mi zostanie czasu jeszcze, to może pozakładam gniazdka. Pozakładam gniazdka i przygotowuję do malowania ostatecznego. To już będzie wszystko zrobione tutaj na dole. <coughs> Chodź wam pokażę, bo sobie rozrysowaliśmy, gdzie będziemy mieli łóżko. Znaczy łóżko. Narożnik. Mamy dwie alternatywne narożników. Dwa upatrzone mamy narożniki. Z tym, że no obydwa zajmują sporo miejsca, a chcemy odsunąć się od okien, żeby można było wejść tam za łóżko też i dojść do okien. Także będzie prawie na środku pokoju. Dlatego z jednego chyba zrezygnujemy, bo on jest cały, oparcia ma wysokie. Na metr są wysokie oparcia. Także z tego zrezygnujemy i raczej puścimy ten, gdzie jedna jest ta L-ka jest niska po prostu, że nie ma oparcia jednego. Względem tego, że jest za mały salon do takiego dużego wypoczynku. Stół też mamy opatrzony, także będziemy kupować, bo wszystko jest w jednym sklepie. Także jak pójdziemy, myślę, że to zamówimy. Myślę, że w przyszłym tygodniu chyba złożymy zamówienie, bo na to i tak się czeka, okres jest oczekiwania około miesiąca. Także złożymy zamówienie na wypoczynek, a ja już w poniedziałek ruszam z elewacją. Dlatego dzisiaj jest sobota, tam chcę płytki zrobić. W sobotę będzie zafugowane i przygotowane pod malowanie. A ja w niedzielę jeszcze może umaluję na gotowo. Może nie salon, salon zostawiam sobie na końcu malowanie, ale może tamte pokoje umaluję na gotowo. Zobaczymy, jak czas pozwoli i co będziemy robić. Na dzisiaj jest cel, kolejny dzień zresztą z płytek, także będziemy dzisiaj kłaść płytki. Ale pierw zrobimy porządek. Nie, pierw kawka.
No dobra. Zagruntowane. Teraz czekam, aż to troszkę przeschnie. Około pół godzinki zajmę się akurat innymi rzeczami. I kładę płytki. <coughs> Powiem wam, że miałem mały problem z tym regałem. No, dorobiłem mu kółeczka, żeby móc swobodnie sobie nim operować. Już wcześniej dorobiłem te kółka, <laughs> ale pod wpływem ciężaru, raptem dwa pudełka. Łączne obciążenie może będzie ze 30 kg. No wygina się wszystko, to jest takie cienkie, że się wszystko powyginało. Miałem takie akurat kątowniki, na szybko tak, bez czyszczenia, bez szlifowania. Powstawiałem, poskręcałem śrubami. Ja miał spawarkę przy sobie, a nie w domu, to bym ją, kurczę, wiesz, od razu bym pospawał, to zrobił regał typowo z tych profili. Tak to musi stać tutaj. To też jest takie tymczasowe oczywiście, bo powinno być w garażu. Garażu nie ma, dlatego wszystko jest tutaj. Tu jeszcze nie było malowane, także takie spychoterapia. Zrzucane, zrzucane, ale to wszystko idzie później na górę. Także czekam, teraz zrobię ten pokój. Robię styropian, zrobię, ocieplę styropianem. Dwie ściany chociaż, żeby te szczyty były zrobione. I wchodzi mi jaki pod piany. Jak piana tam już będzie, to już mogę graty wnosić na górę sobie. Także nie będzie to kolidowało. Tak to nie chcę wkładać gratów na górę, żeby im to przeszkadzało. A tych gratów jest coraz więcej. Kotłownia, nie mogę patrzeć na tą kotłownię. Ech, no ale dobra, no nie ma garażu, nie ma gdzie tego chować. To tak jest. Napaliłem dzisiaj w kominku, od samego rana palę, mamy już godzinę, o kurczę, już 11 zaraz. Zeszło mi strasznie z tym regałem. Mieliśmy tutaj 17,3, mamy w tej chwili 19,6. Czyli 2 stopnie, 2,5 stopnia poszło już do góry. Tu już jest dla mnie za gorąco, bo znaczy czuć jeszcze od kominka, także no. Natomiast w pokojach, no wiadomo, jest zawsze chłodniej. Zobaczymy, ile tu się utrzyma. Tu rano jak wszedłem było 15,4, w tej chwili jest 17,3, czyli 2 stopnie, 2 stopnie, już temperatura poszła do góry. 17 stopni to jest fajna temperatura tutaj, żeby utrzymać do pracy. Nie chcę włączać jeszcze podłogówki, wiadomo, bo tu jeszcze robię płytki. Nawet jak zrobię płytki, to nie będę włączał. Po co, jak nie będzie ocieplenia, bez sensu. A to, co ja potrzebuję tutaj, to sobie nagrzeję w kominku. Chyba że przyjdą duże mrozy, to co innego. Ale no, póki co to chyba się nie zapowiada, żeby były aż tak straszne mrozy. Zwłaszcza, że dopiero jest październik. Także bez przesady. A mi się lepiej robi, jak jest około 17 stopni, bo nie jest za gorąco.
No dobra. To tu niech obsycha, ja sobie naszykuję klej, naszykuję sobie płytki. Patrzę, od której strony zacząć, chyba zacznę od tamtej, bo tu i tak będzie wycinka. To mi się podoba, fajnie wyszło nawet równiutko. Nie trzeba żadnej listwy stawiać. Między tymi płytkami, między tymi płytkami. Także będzie tutaj bezlistwowo. Mam nadzieję, że nie będzie nigdzie pękać. Na razie nigdzie odpukać, nigdzie nie pękło. Aczkolwiek zobaczymy, jak włączę ogrzewanie podłogowe. U mnie będzie w ten sposób działało, że będzie działało po całości jednakowo. Nie będę włączał, ta strefa mocniej grzeje, ta strefa mniej grzeje. To dla mnie bez sensu. Niech się wszędzie grzeje jednakowo. Tak, bynajmniej się tak zdaje. Zobaczymy, jak to będzie <laughs> w praktyce. Ale tak na chwilę obecną to tak będzie. Tu muszę jeszcze umalować, bo tu mi też pękało. I zobaczymy. Teraz pęknięcie nie widać na tym, jak jest zaszpachlowane. Zobaczymy, jak umaluję, czy będzie pękać. Jak będzie pękać, to pójdzie też kamyk. Stąd kamień przejdzie tutaj, dotąd. No dobra, to niech wysycha i kładziemy płytki. Także dzisiaj akcja płytki. Spokojnie dzisiaj ten dzionek poświęcę tutaj na zrobienie płytki, a jutro czyszczenie, fugowanie. I będzie można malować ten pokój. A jak będzie umalowany, można sufity. Także będą wszystkie sufity przygotowane, to może już wezmę i założę sufity. Wtedy będzie... No chociaż nie, tu muszę malować jeszcze. A tu maluję później, bo tutaj będę składował styropian. <coughs> Także wszystko na kupie. Zobaczymy, ile mi zejdzie ze styropianem. Za 2 tygodnie mi się spokojnie. Dobra. Dobra, niech wysycha, ja szykuję klej. Powoli metry, metry idą. Mamy 12 godzinę zaraz. No dzisiaj to skończę spokojnie. No jak zwykle najgorzej będzie tutaj ten odcinek, będzie trochę gimnastyki. Ale tyle metrów, co już położyłem płytek, to w tym domu to już nie problem. Dobra. Nie będę wam pokazywał, jak kładę płytki, bo możecie wrócić do wcześniejszych filmów. Ewentualnie gdzieś wam tutaj podlinkuję wcześniejszy film, to będziecie mogli sobie wrócić i zobaczyć, jak resztę pokoju robiłem po prostu. Także no, bez sensu mi jest, kurczę, nagrywać każdy pokój osobno. To nie są poradniki budowlane, to są vlogi z budowy, także to zupełnie to zupełnie działa inaczej. Także pokazuję wam codziennie, co robię i ewentualnie jak coś nowego będę robił, to pokazuję. Dobra, nie gadam, bo jak zwykle się rozgaduję. Działam, bo klej wysycha. Jak na złość, złośliwość rzeczy martwych, brakło mi płytek. Została mi jeszcze jedna płytka. Brakło mi dwie płytki. Dwie płytki mi brakło. Nie wiem, jak to było wyliczone. Znaczy trochę pękło, było uszkodzonych w opakowaniu.
Także nie sprzątam, tylko wsiadam w auto i jadę kupić płytki, dlatego że dzisiaj jest sobota, jutro jest niedziela niehandlowa, to jutro też nie kupię. A chciałem jutro zafugować sobie to. Także jadę kupić, kupię paczkę od razu, nie dwie sztuki, kupię paczkę, bo że ja by kiedyś mi gdzieś coś się wykruszyło, to żebym miał zapasowe. Zawsze są trzy pokoje są w tym kolorze. No dobra, to co? Jedziemy do Obi. <clears throat> Kupimy paczkę płytek, mam nadzieję, że będą. Tu w Obi, w tym koło mnie. No ma 20 km. I przyjeżdżam, doklejam, sprzątam dopiero. Napaliłem w kominku, cały dzień palę. No to tutaj w salonie osiągnąłem temperaturę już 21 stopni, a było 17. Także o 4 stopnie tutaj wzrosła temperatura mi w salonie. Salon, kuchnia, to wszystko otwarte. W korytarzu też jest cieplutko. Natomiast pokoje, wiadomo, zawsze są chłodniejsze. Najchłodniejsza sypialnia jest zawsze. No, miałem 15,4, jak przyjechałem, teraz 18,5, czyli ponad 3 stopnie poszło w górę. Już 3 stopnie poszło w górę, także nie jest źle, mimo wszystko, że nie ma żadnej izolacji. Ani dach nie ocieplony, ani styropian. Także no, chcę utrzymać to 17 stopni chociaż w mieszkaniu. Także nie jest źle. Dzisiaj jeszcze, jak wrócę, jeszcze dołożę do pieca. Jutro też cały dzień będę palił, żeby osiągnąć tutaj nawet 23 stopnie. Żeby to się chłodziło powoli. Mam tych drzewa tego, także no dobra. Biorę kluczyki, zamykam dom. A kubka od pokawy nie umyłem jeszcze, muszę umyć jak wrócę. Dobra, jedziemy. Tu się naładowało, można odłączyć. Dobra, jedziemy, nie ma czasu na pierdoły. Niestety taki los. No to muszę jeszcze spalić. Dobra, jadę. Jednak nie jadę. Tak mi podkusiło, już się zdążyłem przebrać z powrotem. Mówię, sprawdzę jeszcze płytki tutaj, które są do oddania. I jedna paczka się zawieruszyła tych właśnie oto płytek. Mówię, pod spodem 3 są tamte paczki. Ale mówię, miałem 3 oddać, to mam 4, tak mi podkusiło, mówię, co to jest. I patrzę, jest jeszcze jedna paczuszka. Także mam na styk wszystko. Będzie zapasu parę sztuk jeszcze, także nie muszę nigdzie jechać. Także niepotrzebnie zrobiłem zamieszanie. Panika. Zacząłem sprzątać. Już odłączyłem elektrykę, już to wszystko, posprzątałem sprzęty. Bez mycia tylko przyciągnąłem je do domu. Teraz portę wszystko muszę wystawić na zewnątrz i urobić klej i dokleić te brakujące płytki. Parę sztuk już, ale to już z górki. Dobra, to nie przedłużajmy, tylko działam. Ale dzisiaj dzień zakręcony.
Płytki skończone. Jutro tylko można już wejść, wymyć i zafugować. Jak się zafuguje, to można ściany omalować, sufity napinane założyć, pokój na gotowo. Także zakończyłem wszystkie podłogi w całym domu zakończyłem. Wreszcie. Także jest przygotowane już pod elewację. Tutaj teren, że będzie można rusztowania rozstawiać. Kominek zostawiam, żeby się napaliło. I tak, w ramach ścisłości, o 7 rano miałem 17 stopni tutaj w tej części, w salonie, w kuchni. W tej chwili mamy 22 stopnie. 22 stopnie w mieszkaniu po 10 godzinach palenia w kominku. Trochę tam przygasało, tak dalej. Nie paliłem aż tak bardzo intensywnie. 22 stopnie. Za gorąco, żeby robić, ale przez noc i tak dużo zejdzie. Natomiast w pokoju, wiadomo, tutaj jest najchłodniejszy pokój. Mieliśmy o 7 rano mieliśmy 15 stopni, w tej chwili mamy 19 stopni. Mieliśmy 15,4, mamy 19,3, czyli o 4 stopnie nam się zwiększyła temperatura. Jakbyśmy tak palili jeszcze, to by to spokojnie nam się zwiększyła temperatura do tych 22 stopni. Aczkolwiek 20 stopni jak będzie, to już do spania idealna temperatura. <clears throat> Tutaj nie mam termometrów, także ciężko mi jest powiedzieć. No dobra, no to co? Ja się przebieram i wreszcie kończę na dzisiaj. Tak. Ojejku, już bliżej jak dalej. O, dzisiaj był znajomy właśnie odnośnie tych sufitów napinanych. No i komin muszę jednak rozebrać. To muszę rozebrać, bo nie założymy sufitu tej folii. Także będzie trzeba zdemontować. Może to się uda akurat, bo to jest, ta dolna szafka zostanie, chyba że to w całości wyjedzie. Nie wiem. Mam ustalone z chłopakami, co mi robili szafki, że zadzwonić do nich, oni przyjadą w 5 minut i to odsuną. Albo odsuną, albo zdemontują. Zobaczymy. Jeżeli to będzie w całości, to się odsunie, ale są elementy, także można. Natomiast tutaj muszę tylko zdjąć ten sokół, ten od góry sokół zdejmę i spokojnie się tam już dostanie. Tak samo i z tej strony. Także nie ma problemu, szafki te wiszące mogą zostać, tylko sokół muszę podkręcać i tyle. Na sufit napinany też czeka się około tygodnia, także jak będzie wolna chwila, to się zamówi. To się zamówi i tyle w tym temacie. No. No, kominku się jara. Wszystko pozamykane cugi. Tu cugi pozamykane, pozamykane.
Dobra. No dobra. To ja kończę na dzisiaj, także etap podłóg został zakończony. Bardzo się cieszę z tego powodu. No metrów było, no w płytkach położyłem 90 metrów jest położone płytek, bo w całym domu mamy płytki. Także 90 metrów, 88,2 przepraszam. Odjąć jeszcze ścianki, no to jakieś 80 metrów niech będzie położonych płytek. Wolałbym osobiście kłaść 80 metrów na powierzchni kwadratowej niż na pokojach tak dalej, bo wiadomo, skosy, nie skosy, wycinki, wycinki, ale jest położone. Czeka mnie to samo jeszcze u góry. Drugie 60 metrów, bo odchodzą nam, bo ścinamy ścianę kolonkową, trochę skracamy, także będzie tam jakieś 60 metrów. Tak? 60? No coś takiego. Coś około 60 metrów. No i będzie cała powierzchnia, także też będzie łatwiej, bo nie, będą dwie ścianki, także tylko dwie ścianki do oddzielenia. Także pikuś pójdzie szybko. No dobra. Także jutro plan działania. Jutro czyszczenie i fugowanie. Może żona przyjdzie, zobaczymy jak się wyrobi. Żona przyjdzie, to będzie czyścić i fugować sobie, a ja w tym czasie może zamontuję sobie gniazdka, albo nie, pierw umaluję. Umaluję sobie tutaj. Umaluję sobie tutaj wszystko. Elegancko, pierw sufit. Tak. Umalujemy sobie ten pokój. Ten pokój umalujemy i może umalujemy sobie salon. Chociaż nie, salon nie będę malował, bo styropian przyjdzie, także bez sensu jest. No to umalujemy sobie tutaj korytarz. Albo wiatrołap. Jest co robić jeszcze. Jeszcze jest co robić. Dobra. Kończę, bo jak zwykle przedłużam. Miło tak zimą będzie popatrzeć na kominek, jeżeli szyba będzie czysta pod warunkiem. Powiem wam jeszcze, palę w tym kominku już z 2 tygodnie albo lepiej. No lepiej chyba. I jeszcze nie myłem szyby ani razu. Czasem się zabrudza, czasem się sama czyści. Zależy od drzewa. Ale muszę kupić środek też do umycia. No dobra, trzymajcie się.